Dom podcieniowy, odnowiony, w dosyć odważnych kolorach i pod domem Range Rover.
Dzień dobry. Zeszłotygodniowa wycieczka tak mi się spodobała, że w tą samą okolicę stwierdziłem, że pojadę dzisiaj. Ale dzisiaj jest ze mną coś, czego nie było w zeszłym tygodniu. Wiatr. Na razie znośny, ale w prognozie wiem, że za jakieś dwie, dwie i pół godziny ma być gorzej. Z tendencją, że będę jechał oczywiście pod wiatr.
A my tymczasem dotarliśmy do miejsca, gdzie rzeka Szkarpawa, którą widzicie, łączy się z Wisłą. Niestety w tym miejscu nie dostanę się na wał Wisły. Tak zwana Gdańska Głowa.
Coś niesamowitego. Tyle domków w jednym miejscu. Takich domków. Normalnie czad.
Grekokatolicki kościół Świętego Mikołaja w Żelichowie i dalej gospoda Nowy Holender. Pokażę ją dzisiaj wam troszeczkę z bliska.
Trochę mnie ten wiatr wymęczył. Jeszcze jakieś dwadzieścia kilometrów do domu, czyli z górki. Ale nogi już czuć. Na liczniku jakieś sto kilometrów, dziewięćdziesiąt pięć, sto, to jakoś tak. No, jednak bez wiatru jedzie się inaczej.